No i witam was bardzo, bardzo serdecznie, słuchajcie, ja jestem Walus, a to jest kolejny odcineczek sobie tutaj z Rocket League. Nie wychodzimy, tylko gramy, słuchajcie, gramy, ponieważ odcinek był ostatni tydzień temu. E, jak widzicie, troszeczkę się tutaj pozmieniało, jeżeli o moje tutaj rzeczy chodzi. Mam trochę nowych malowań, trochę nowych takich e, rzeczy. Tak samo nowe koła, na przykład kilka się pojawiło. Troszeczkę tutaj też pograłem, troszeczkę sobie potryhardowałem tą, tą gierkę, ale ogólnie wyszła FIFA, więc odpłynąłem i przez dobry... No właśnie ten tydzień, przez który kompletnie było odcinków, e, po prostu nie nagrywałem. E, to grałem właśnie w FIFA. E, jeżeli chodzi o Rocket Passa, mamy trzydziesty czwarty poziom, potem dostaniemy takie obrzydliwe malowanie, potem jakąś skrzyneczkę, jakieś koła tutaj, w sumie nawet ładne koła. W ogóle te koła są sztos, te koła są sztosiwo. I to w sumie po bramce ten piorunek e, mnie bardzo denerwuje, w sensie dużo osób go już ma i to denerwuje bardzo. I te malowania są brzydkie, po prostu one są brzydkie. To też jest fajne, jeżeli chodzi o koła, bo można by było fajnie ulepszyć tutaj samochodzik. Ogólnie jeżeli chodzi o modyfikację, to dropnął nam właśnie o taki samochodzik, Masao, Masamun, nie wiem jak to czytać, więc powiem Masamun. Wygląda on naprawdę bardzo, bardzo fajnie, szczególnie że e, te światła z tyłu, one się biorą i podświetlają, w sensie one się cały czas świecą, a jak się gazuje i hamuje, to one gasną i to taki fajny efekt dodaje, a jeżeli one są duże, to po prostu fajnie to wygląda. Skąd tutaj widzicie, mam jedną wygraną właśnie w tym samochodziku, ponieważ w sumie jeden mecz nim zagrałem. E, I tak sobie teraz patrzę, który jakiś na nim by fajnie wyglądał. W sumie to bym sobie pograł tym, ze względu na to, że E, po prostu platynka no nie pasuje na niego, no nie pasuje na niego platynka. Fajnie wygląda na nim w sumie zamieć, ale do zamieci w Polsce to trochę brakuje. Jeżeli chodzi o jesień, w sumie tym jesiennym byśmy mogli pograć, bo w sumie czemu by nie. Więc możemy sobie zagrać e, tym. Jeżeli chodzi tutaj niebieski, wygląda on w następujący sposób. Myślę, że może być. Jeżeli chodzi o liście, to można by było w sumie zmienić na jakieś takie białe. Nie, w sumie to słabo wygląda, dobra. To może zmienimy po prostu na jakieś niebieskie, o na przykład coś takiego, żeby to jakoś super się nie odróżniało od ciebie. E, to sobie zamontujemy w niebieskim, a jeżeli chodzi o czerwone, bo czerwone też by się przydało nam tutaj mieć, e, to w sumie te mogą być, jeżeli chodzi o czerwone, w sensie pomarańczowy według tego, więc niech będzie. E, jeżeli chodzi o dopalacz, to niech będzie sobie na przykład ten e, jako niebieski, ten jako pomarańczowy, żeby się jakoś to po prostu odróżniało. Olka oczywiście zawsze. Tutaj oczywiście to, e, niech będzie to dla niebieskiego, to dla pomarańczowego, no i gitarka. I chyba możemy sobie grać, także tak wygląda samochodzik. A dzisiaj, słuchajcie, e, jeżeli chodzi o rankingowe, wygląda to u mnie w następujący sposób. E, musisz osiągnąć rangę diament, aby przejść dalej, więc tutaj, e, tak jak widzicie, poziom nagrody za sezon mamy platynę, więc jestem bardzo szczęśliwy już. E, jeżeli chodzi o to, no to tutaj pewnie w dwójkach spróbuję wbić tą platynkę, zobaczymy jak to po prostu nam wyjdzie. Gold, znaczy trzy na trzy, ja nie mam jakby z kim grać tych trzy na trzy, a niektóre teamy są tak zajebiste, że naprawdę jest ciężko. A jak tutaj w pojedynku jeden na jeden mam platynę, to się po prostu cieszę.
E, jeżeli chodzi o tryby dodatkowe, nie mam ranki w dropshocie, co bym chciał sobie w sumie pograć, tutaj platynę by się przydało bić także w koszykówce. E, także na, na, teraz sobie zagram w dropshota, a na przykład taki śnieżny dzień zagramy sobie w zimie, ponieważ tak hokejowo, tak zimowo, więc możemy sobie zacząć grać. Mam nadzieję, że też nie ma za głośno muzyczki, przynajmniej tak mi się wydaje. E, no i okej, zobaczymy. W sumie całkiem fajnie się prezentują te e, koła, jeżeli chodzi o czerwony team. No ale zobaczymy, zobaczymy. Nie, białe do tego samochodziku nie pasuje, ewidentnie. No dobra, dropshot. Słuchajcie, ja ostatni raz dropshota grałem bardzo, bardzo dawno. O, tak jak widzicie, teraz się świecą, teraz gazuję, jest tak, teraz hamuję, jest tak, naprawdę fajny efekt. E, ja ostatni raz dropshota i tak dalej grałem naprawdę bardzo dawno. E, tak to się skupiam na Rumble zazwyczaj. O Boże święty, dobra, nieważne. Tak jak mówię, dawno nie grałem meczyku, więc e, tym bardziej w dropshocie. Bo dropshot to jest w ogóle tryb, którego, że tak powiem, no nie za bardzo lubię, że tak powiem. To nie jest tryb, który jakoś chętnie gram. Ale jak widzę, że nie mam rangi, no to w sumie można by było pograć, szczególnie, że to jest całkiem fajna zabawa. Bo jest to bardzo w sumie fajnie zrobiony tryb i tak sobie rozmyślałem właśnie, dlaczego on jest w ogóle, jak on mógł powstać. W sensie, jak oni tam myśleli nad nim na pewno. E, wydaje mi się, że to było tak, ojoj, teraz jest przypał, bo oni walnęli nam tutaj dużo w pola. Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, bo po prostu jest na przykład nowy, jeżeli chodzi o Rocket League'a. Dropshot to jest tryb, w którym mamy sobie piłeczkę i jak my dotkniemy, a my jesteśmy w czerwonych, jeżeli my dotkniemy, to ona się zaświeca na czerwono, a jeżeli nie, no to na niebiesko, jeżeli właśnie w przeciwnej drużynie ktoś trafi. Eee, celem jednej i drugiej drużyny jest rozbić sobie tutaj pole przeciwnika, jeżeli dwa razy się trafi w pole, to ono po prostu robi się w dziurkę. Pierwszy raz jak się trafi, to jest takie coś, e, drugi raz jak się trafi, to jest dziura po prostu i w tę dziurę trzeba trafić piłką, no i wtedy jest bramka. Jak się trafi bramkę, to znikają właśnie te ubite pola, że tak powiem, z pola drużyn, która właśnie przegrała, a jeżeli a z tej co właśnie trafiła punkt, to nie znika. Mam nadzieję, że dosyć spoko to wytłumaczyłem, bo jest to taki dosyć mało popularny tryb w sumie, nie wiem czemu, bo jest bardzo taki komediowy fuck. Tak jak widzicie, mamy tutaj teraz dziurę i jak tutaj nam trafią piłką, to niestety trafią nam bramkę. Albo tam. Oj, oj, to jest chyba bramka, to jest chyba bramka, albo jednak nie. Dobrze, że też mamy tą jedną dziurę w takim głupim miejscu w sumie. Bo tam to raczej nam nie powinni strzelać. Dobra, rozbijmy im to pole tam. Dobra, mamy gdzie uderzać już. Oj, oj. Dobra, uderzę to nie. Dobra, super. Widzę, że też mam w miarę spoko team, w sensie, że potrafię cokolwiek uderzyć w powietrzu.
Dobra, coś chciałem uderzyć tą piłę akurat, bo myślałem, że tutaj chłop patrzy, no dotknie, ale na szczęście w przeciwnej drużynie są słabsi przeciwnicy. No i tak jak widzicie, no tutaj bardzo dużo już tych pól jest. Można by było w sumie uderzyć, spróbować. Oj, no i gol. No i mamy bramkę. Także myślę, że taki bardzo fajny trybik, można sobie fajnie pograć, naprawdę, jak ma się ekipkę, to naprawdę można się w tym fajnie pobawić. A już za niedługo mam nadzieję właśnie, że z ekipką uda mi się nagrać, ponieważ ustawiamy się na odcinek, także będzie fajnie. Jeżeli chodzi o Rocket League, myślę, że będzie się pojawiać na kanale. Jeżeli FIFA się nie będzie pojawiać, to na pewno właśnie Rocket League. Plan- cały czas tam próbuję coś z tą FIFą zrobić, bo oczywiście gram na PlayStation, a na PlayStation, że tak powiem, nigdy w życiu nie nagrywałem i po prostu, no nie wiem, z czym to się je, nie wiem, jak to będzie tam z wydajnością i tak dalej, i tak dalej. Okej, obroniłem według e, tego, według gry obroniłem ten strzał. Dobra, odbijmy to tam. Więc trochę oni się pobawią z tą piłką, może nikt nie trafi, trafili? Nie. Nie trafili, ale niestety piłka nie uderzyła, więc słabo. Okej, jest teraz bardzo naładowana piłka. To jest najbardziej naładowana piłka, jak tylko może być i robi zajebiście dużo miejsca. Na szczęście broni nasza drużyna. No masakra, masakra może być tutaj zaraz. Ale okej, okej, obijamy im pola. Póki my obijamy im pola, to jest dobrze. Nie. Jezus Maria, jaki fart. Ale bym zlamił to, masakra. Dobra, tam mamy już w ogóle chyba dziurę do strzelania bramek, więc spoko. Ja tutaj będę bronić, ze względu na to, że po prostu, no, jest tu niefajna sytuacja. Okej, tam uderzy. Szkoda, że się ona nie spaliła, bo myślałem, że uderzy. No okej, jakoś to idzie, jakoś to idzie. Ojoj. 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 Pany, halo? Jezus Maria. Nie, zaraz stracimy bramkę, to jest prędzej czy później na pewno ją stracimy, tylko bardziej zależy na tym. W ogóle tutaj się zazwyczaj strzela dwie bramki, ci, ci co strzelą dwie bramki, to już wygrywają. Tak widzicie, tutaj mamy chyba dwa pola, które możemy tak naprawdę uderzyć. A oni mają pół naszej mapy, więc no. Okej, tam już nam się zrobiło więcej, więc tam można by było spróbować uderzać. Z nadzieją na to, że się uda. Okej, czterdzieści siedem sekund. Jeżeli my to ugramy, tak, że nie stracimy... Oj, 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 no nie. Dobra, to jest fajne miejsce, to jest bardzo fajne miejsce do tego, żeby zdobyć bramkę. Oj, chyba gol? Nie. Ale okej, obijamy im cały czas pola. Super. Okej. Spróbujemy uderzyć? Nie. Nie naprawdę. Okej. Strzelmy. Mamy to. Piękne podanie. E, ładny strzał, dziękuję bardzo. Pięknie mi podał. Tutaj w sumie prawie strzeliłem bramkę i tutaj po prostu dołożyłem. Ukradłem mu, no, muszę się przyznać, że mu, mu ukradłem trochę tą bramkę, ale może się odbiła. Może by się odbiła, zobaczymy.
Nie no, po, pogratulował mi ładnego uderzenia, więc... Myślę, że wszystko powinno być. O cholera! Dobra. Łatwo. Pierwszy meczyk dropshota po chyba, nie wiem, pół roku jakiegoś od ostatniego dropshota. Naprawdę to jest tryb, który się bardzo rzadko gra, a właśnie też nie rozumiem czemu. Dobra, mamy to. Dobry meczyk. W sumie bardzo ładny skin tego mojego ziomeczka. Taki chiński. Tysiąc punktów chłop nawalił, w ogóle to były goldy trzy, więc prawie nas na platynę rzuca. A ja jednak powiedzmy, że z Ariala nie jestem najlepszy. Okej, on chce tutaj zgrupowanie, ja jednak bym podziękował chyba. No i dobra, myślę, że tak sobie zagramy takie dwie mapki, skoro to w zeszłym jest dziesięć minut tutaj, to myślę, że takie piętnaście jest spoko, także jeszcze jedną mapkę sobie zagramy i myślę, że będzie fajniutko. Ogólnie nie będę przerabiać jakoś super tych materiałów ze względu na to, że to jest po prostu Rocket League i tu ma być dobra zabawa podczas gry. Więc mam nadzieję, że wy się dobrze bawicie, że ja się dobrze bawię i tak dalej, i tak dalej. W ogóle możecie pisać jakieś fajne nowe gry, jakie są fajne i można by było nagrać. Oczywiście, jeżeli jesteście chętni do odcinka z Rocket League'a, piszcie, piszcie, albo wbijajcie na Discorda, link oczywiście w opisie, tam się można ustawić, możecie napisać, ej Waluś, grasz może? A napiszę, no może gram. No i wtedy może zagram. <laughs> Okej. Jestem pewny, że ten Psychedelic Boy to nie był gościu, z którym grałem właśnie w poprzednim meczu. Ale dobra, powiedzmy, że nie. Okej, trafił do siebie. Niestety to się nie będzie liczyć jako nasze. Piłka jest niebieska. W ogóle znowu jesteśmy pomarańczowi. Zostaw mnie, chłopie. Cholera, piłka jest bardzo naładowana. Niestety nie udało się mi obronić. Widzę, że oni potrafią w dropshota. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. Tak jest, dobrze zrobiłem, bo obiłem im pola. Tak jak widzicie, uszkodzenia. Co? Czemu mu zaliczyła, nie mi? O cholera. Dobra, dotknął, ale to tak kąśliwie bardzo zrobił. Dobra, mamy to jeszcze? Nie. No to dowalone jest już. Myślę, że to jest ciężki mecz i to bardzo ciężki mecz. Ale zobaczymy, zawsze jest jakaś szansa, że nie będą w ogóle trafiać w boisko zaraz. W sensie w dziurki. Boisko to trafiałem na razie zajebiście dobrze. Okej, okay, jest bardzo naładowana piłka. Teraz jak już wszystkie takie wyleciały te boczki takie i ona jest całkowicie przeźroczysta, szklana wręcz, o cholera. No to właśnie się tak dzieje, tylko mój team też jest strasznie słaby, bo bierze i podaje po prostu im. Ja też teraz nie trafiłem, wiem, ale... Masakra, no. Tak nie można grać.
Okej. No zajebisty chłop. No i dobra. Niestety, szkoda. Nic nie jestem w stanie zrobić, no. Tutaj w ogóle ten psychodelik właśnie gówno zrobił. Mógł uderzyć spokojnie w tą piłę, nie uderzył. Masakra. Ale najwięcej punktów ma, to jest śmieszne akurat. Dobra. Dobra, nie umiem tak szybko wylatywać, to jest akurat... Okej, trafiłem. Spoko, oj, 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 oj. Dobra. Kurczę. No ci nie bronią, Boże święty. O. Boże, coś nie trafiam. Proszę cię, zrób rzecz coś. Ari! Najgorzej po prostu, najgorzej. Ale dobra. Wtedy miałem super team, teraz mam trochę gorszy. Też nie powiem, że ja gram jakoś zajebiście, bo nie gram. Dobra, imponująca obrona, bo udało mi się dotknąć. No to jest ta najbardziej naładowana piłka, jak może być. Która może wyrządzić najwięcej szkód. Tak! Zajebiście. Dobra, teraz ja mam najwięcej punkcików, ale to też dzięki tej obronie między innymi. Oj! Nie wierzę. Myślałem, że podbiłem tą piłeczkę i że wszystko tutaj pięknie, ładnie się udało. Czy to dotknąłem? Maybe? Jezus Maria, nie. Czyli to w ogóle nam już obrażenia takie zadali, że masakra. Okej. Troszeczkę powiększyłem obrażenia tam u nich. Oj, coś czuję, że tu może być przypał. Dobra, jednak nie. <laughs> Okej. Jest jeden zero cały czas, to jest bardzo niedobrze. My musimy strzelić bramkę, jeszcze im obić całą murawę, żeby jakby zaliczyło nam. Ohoho! Ale pech. No, ale też gościu ładnie zagrał tym Arialkiem. Boże święty, co za debil jebany. Okej. Gramy cały czas? Jest, udało się obić. No, nie. Dobra, słabiutko gram aktualnie. No i nic nie poradzę, chłopaki, no weźcie coś strzelcie w końcu. Oj. No i właśnie trafili. No kurczę, oni zawsze są chwilę przede mną po prostu. Dosłownie sekundy przede mną oni są.
Muszę bronić, bo ten frajer tego nie dotknie, nie ma szans, już się przekonałem o tym, ten Ari cały. Masakra. Na początku go chyba nawet pochwaliłem, ale... To, co chłop odwala, to jest komedia. Okej, okay, dotknął psychodelik. No obroń to! Dobra, kopnął mną. Okej. Jeszcze jest szansa na dogrywkę. Że się uda nam trafić. Co za debil! No patrzcie, no nie. Ajajaj, dobra, szkoda. Dobra, ja się z wami żegnam. No bo w sumie zrobię wam dwudziestoparominutowy odcinek, co tam będzie. Co tam będziemy się opieprzać. Dobra, w ogóle platyny to były, nice. Zrobię wam dwadzieścia pięć. <laughs> Będą trzy mecze i będzie fajniutko chociaż. Dobra, lecimy dur. <laughs> No w sumie ładnie, tak klimatycznie to wygląda. Takie czerwone, jasne liście. Fajnie, fajnie. Dobra, może ja się skupię na grze. I znowu jesteśmy pomarańczowi. Jakiś rasizm. Nie udało mi się, ale myślałem, że tamten jeszcze dotknie. Okej, może jakiś trochę lepszy. O, masny Ted nawet się pojawił. No kurde, nie bij mnie! Co kurde, bity team, to jest szok. Słuchajcie, jeżeli nie macie teamu, to nie grajcie w dropshota. Potwierdzone. Okej. Dobra, nie lecę, nie lecę, nie lecę. Okej, ja sobie tutaj podbiję to. Będzie, dobrze. I teraz? O Jezu, taki lag, dobra, nieważne. Niestety no tutaj obijałem bardzo tą stronę, tą flankę. W sumie tutaj też jest trochę poobijane, ale tu jest takie jedno uderzenie, a tam jest już dziurka. <laughs> Co chłop się podbił na mnie? Jezus Maria. Jakoś strasznie ich ciągnie tutaj, co jest? Jeśli oni też może grają, bo grają na... Na to, żeby tutaj jedną stronę obić. I tyle, żeby się nie musieć zamartwiać kolejną. Okej. Okej. Nie. Jezus Maria, to było w sumie dobre. Nie. O, dobra. Nie wiem, czy to by wpadło tak szczerze.
Ratujcie tą piłę, pany. Nie! <laughs> Nie może się tak skończyć. Nie! Dobra, jeszcze nie. Jeszcze nie, źle. Patrzcie. Dobra, wykończyłem to. Zajebiście mi podał. No patrzcie, jak oni grają na tą stronę, co jest? Trafili, no musieli w końcu trafić, ale oni strasznie dobrze grają. Oni nawet nie są jakby zgrupowani, bo można coś takiego zrobić jak zgrupowani i sobie grać ze swoimi kolegami, czy tam po prostu znajomymi, ale biorą i fantastycznie grają jako team, naprawdę, jestem w szoku. A jak oni tak szybko startują, też chcę umieć. Czy on to uderzy? No, zajebiście uderzył. Okej, to może cały czas być bramka. To cały czas może być bramka. Tam mamy dziurkę, tutaj też mamy teraz dziurkę. Okej. Nie, szkoda. Nie chciałem już tego dotykać po prostu, bo wiedziałem, że mogę to zebać. Proszę was, panowie, no nie wierzę. Patrzcie, jaką nam tu dziur wyrwę zrobił, masakra. Wyrwa, dziurwa, nieważne. Oj, wiedziałem, że nie dam rady, no. Kurczę! Dobrzy są. Aha, my cały czas... Po co chłop odbija w naszą, w naszą stronę? Jest dla mnie niezrozumiałe, jak można tak robić, no. Okej. Dobra, walić was. Chcę jedną bramkę trafić. Mam czterysta siedem punktów nie strzelając bramki. To jest chore. Nie jest normalne. Więc jak mi powiecie, że ja słabo gram, mam prawo narzekać na team. O, gol. Okej. Ja bym powiedział, że jeszcze jest szansa, patrząc na to, że oni strzelili bramkę na chyba po dwudziestu sekundach po tym, jak strzelili pierwszą. Jest nadzieja. Czekajcie, żebym leciał na pełnym speedzie, to czy bym tam... Oj, oj! To jest dziura już? Nie. O, nie ma szans.
O, ho, ho, jakby to dupką smyrnął. Dobra, jeszcze smyrłem. Tylko że moi oczywiście śpią. Panowie, no. Obiłem im tam ładnie, już. Biegnijcie, szybko. Chociaż na dogrywkę to ugrać, no. Nie mogą być dwie porażki. Kurczę. Tu jest wyrwa już. Okej, jest szansa jeszcze, jest jeszcze szansa. No i tu jest dupa. A nie. Nie, tak nie. Naprawdę? Dobra, w sumie spoko. W sumie spoko. Proszę. No błagam was, panowie. No nie ma szans, koniec. Ajajajajaj, szkoda. Szkoda, bo była szansa. Ładny samochodzik w ogóle ten pierwszy. On ma takie w ogóle ogniste koła. Mm. <laughs> Dobra, gra, dobra, no nie da się ukryć. Szkoda, że się nie udało. Siedem, jestem, mam najwięcej punktów nie mając bramek, nie? pięćdziesiąt dziewięć uszkodzeń, no szkoda. No a cóż poradzę. Czasem tak też bywa. Dobra. Także wychodzimy sobie do menu głównego i słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanko. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i możecie zostawić łapkę w górę dla tego samochodzika, bo jest naprawdę sztos.